Statystyki pokazują, że najczęściej w miesiącach letnich dochodzi do sytuacji, kiedy dzieci uciekają z domu. Co jest tego powodem i jak sobie radzić w takich sytuacjach, o tym dziś w naszym programie.
Może się tak zdarzyć pewnego dnia, drodzy Państwo, oby nigdy nam się to nie przytrafiło, ale założyć należy, że dziecko ucieka z domu. Jest takie powiedzenie, dziecko na gigancie i nasze dzieci, drodzy Państwo, dzisiaj nie wiedzą, co to znaczy, bo to jest jeszcze z naszych lat młodości, ale takie rzeczy mają miejsce również dzisiaj. To się zdarza, drodzy Państwo. Oczywiście im starsze dziecko, tym tych pomysłów jest więcej, takich, które wychodzą poza ramy naszej wyobraźni rodzicielskiej, ale również młodsze dzieci zdarza się, że przyjdzie im taki pomysł do głowy, żeby zwiać z domu.
Dziecko ucieka z domu w zasadzie z dwóch powodów. Pierwszy to jest niewytrzymanie pewnego napięcia emocjonalnego. Drugi powód to jest takie fałszywe postrzeganie dorosłości oraz fałszywe postrzeganie wolności.
Robi się coraz cieplej, a więc warunki sprzyjają ku temu, żeby gdzieś tam przycupnąć, może gdzieś na plaży przenocować, może gdzieś w lesie, albo gdzieś na altance. No tych możliwości w tym okresie letnim jest więcej. Ale drodzy Państwo, gdyby już coś takiego miało się zdarzyć, my jako rodzice możemy temu zapobiec. I stąd dzisiejszy program i ten temat poruszony, co my rodzice możemy zrobić dla naszych dzieci, żeby to się nie zdarzyło.
Rodzice w dzisiejszych czasach popełniają dużo błędów wychowawczych, co nie jest do końca ich winą, tylko jest spowodowane różnymi nowoczesnymi, postępowymi ideologiami wychowawczymi, takimi jak wychowanie demokratyczne, bezstresowe w nurcie NVC. Tutaj bardzo często też wykładowcy, że tak powiem, u wyższych uczelni mącą w głowach i to się często po prostu odbija na wychowywaniu dziecka. To się też wiąże z nowoczesnymi takimi podejściami wychowawczymi, że na przykład nie warto tam, nie wiem, zwracać że nie wypada zwracać uwagi dziecku gdzieś tam publicznie, albo na przykład nauczycieli często się krytykuje za to, że tam postąpili w ten sposób, a nie inaczej, wskutek czego rodzice mają bardzo często taki mętlik w głowie, w jaki sposób to dziecko wychowywać, czy stosować kary, nie stosować, czy wyciągać konsekwencje, czy pełnić funkcję autorytetu, czy podążać za dzieckiem. Niesie to po prostu za sobą wiele takich niejasności wychowawczych.
Przede wszystkim wielokrotnie powtarzamy to w naszych programach przy okazji różnych tematów. Z dzieckiem należy rozmawiać. Dziecko nie może być pozostawione samo sobie. Nawet jeżeli jesteśmy bardzo zajęci, bardzo zapracowani, nie wiem, kończymy w pracy jakiś projekt, wyjeżdżamy często w delegacje, mamy więcej niż jedno dziecko, a więc też ta opieka jest taka wzmożona i wymaga więcej koncentracji na innych dzieciach. To nas nie zwalnia jako rodziców z tego, że my mamy obowiązek rozmawiać i obserwować nasze dzieci. Ucieczka dziecka z domu nie zdarza się w przypływie chwili i to nigdy nie jest impuls. To jest proces, do którego nasze dziecko się przygotowuje. Ono sobie jakiś Pewien plan snuje, ma jakiś pomysł na to, jak to zrobić. I teraz pytanie zasadnicze. Dlaczego? Dlaczego nasze dziecko chce uciec z domu?
Jeżeli chodzi o to napięcie emocjonalne, to nigdy nie jest tak, że dziecko tak po prostu ucieka z domu z dnia na dzień. Zwykle to jest jakaś dłuższa sytuacja, dłuższego pewnego napięcia, kiedy dziecko sobie z czymś nie radzi. Wiąże się to też z tym, o czym przed chwilą mówiłem, o tych kwestiach wychowawczych, czyli na przykład jeżeli wychowujemy dziecko bez kar, bez konsekwencji, tak bardzo delikatnie i potem dziecko w życiu nastoletnim zderzy się z trudną rzeczywistością, to może po prostu wskutek tego delikatnego przygotowania wychowawczego po prostu nie wytrzymać pewnego napięcia emocjonalnego, nie radzi sobie z tą sytuacją i może uciec z domu. To samo może się tyczyć innych błędów wychowawczych typu faworyzowanie drugiego dziecka, zaniedbywanie tego pierwszego albo na odwrót. Może to też się wiązać z tym na przykład jeżeli rodzice postępują na odwrót, czyli w skrajność, w drugą skrajność, czyli na przykład rodzice stosują kary, ale na przykład stosują nieadekwatne, albo na przykład ostrą przemoc traktują jako po prostu forma wychowawcza, forma kar. Natomiast innym jeszcze takim powodem jest oczywiście fałszywe postrzeganie wolności, to znaczy dziecko czasami, które ma lat 15, myśli, że jest dorosłe, że już chciałoby mieć tyle wolności, żeby móc swobodnie gdzieś wyjeżdżać, swobodnie gdzieś podróżować, żeby robić to wszystko na koszt rodziców, że mu się należy i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak myśli sobie sam o sobie jako o osobie dorosłej, a rodzice jednak mu czegoś zabraniają, to dziecko w ten sposób próbuje tak udowodnić albo pokazać, że jestem dorosły, dorosła i będę robił, co po prostu będę chciał.
Może być kilka powodów, ale my nie jesteśmy w głowie tego naszego dziecka, córki czy syna i możemy sobie tylko wyobrazić. Natomiast moim zdaniem przede wszystkim dziecko się po prostu źle czuje. I teraz czy się czuje samo ze sobą źle, czy na przykład jest szykanowane w szkole, czy może atmosfera w domu mu nie odpowiada. Drodzy Państwo, często rozmawiamy podniesionym głosem, zdarzają się kłótnie. Nie zakładam i nie generalizuję, że wszędzie. Nawet jeśli nam się wydaje, że dziecko jest w pokoju, ma słuchawki na uszach, bo gra, albo czyta książkę, albo jest czymś zajęte, to ja Wam gwarantuję, drodzy Państwo, że ono i tak wszystko słyszy. Bo to, czego nie powinno, usłyszy zawsze. Taka jest natura naszych dzieci. Ile razy mówimy coś półszeptem, ile razy nie chcemy, żeby coś usłyszało. Rozmawiamy przez telefon, gdzieś się zamkniemy w pokoju. Te dzieci mają uszy dookoła głowy, naprawdę. I potem się możemy zdziwić, bo nie wiedząc, że dziecko coś usłyszało, może tak się zdarzyć, że ono sobie z tym nie poradziło. Emocjonalnie, mentalnie, duchowo i jest to dla niego ogromny problem.
W każdej dokładnie rodzinie może się zdarzyć sytuacja, kiedy dziecko ucieka z domu i to naprawdę nie ma związku z tym, jak liczna jest rodzina, jakie są zarobki i tym podobne. Problemy emocjonalne mogą się zdarzać dokładnie w takich samych rodzinach, tak samo jak to fałszywe postrzeganie wolności też może zdarzyć się u dokładnie każdego dziecka bez względu na rodzinę.
Często tak się zdarza, że na przykład nie znamy powodu, dla którego dziecko mogło to zrobić. Nawet sobie nie wyobrażamy tego.
Natomiast, drodzy Państwo, to nie tylko patologiczne domy, czy domy, gdzie jest przemoc albo alkohol, że dzieci nie wytrzymują atmosfery i uciekają. Z tak zwanych dobrych domów też się zdarza ucieczka. Właśnie często jest tak, że kiedy mamy na przykład bardzo duże zasoby finansowe i dziecko jest obdarowywane wszystkim, o czym tylko zapragnie i zamarzy, to weźmy też pod uwagę to, że okej, zaspokajamy jego potrzeby takie fizyczne, bytowe i tak dalej, ale czy na pewno spełniamy się w roli rodziców, jeżeli chodzi o te potrzeby emocjonalne dziecka? I może tak się zdarzyć, że ta ucieczka to jest takie zaznaczenie swojej obecności. Dziecko chce zwrócić na siebie uwagę. Drodzy rodzice, hej, ja was szanuję za to, co robicie. Ja się cieszę, że mnie stać na wiele rzeczy. Ja naprawdę doceniam to, że mamy dużo pieniędzy, jesteśmy bogaci. Ale ja też potrzebuję waszej rozmowy, waszej obecności, zwrócenia uwagi na to, że na przykład coś się w moim życiu dzieje niedobrego. I nie mam czasu, nie mam kiedy wam o tym powiedzieć. Także to może być jeden powód, a kolejny wpływ środowiska. Znamy, zakładam, że znamy otoczenie, w jakim przebywa nasze dziecko. Znamy kolegów, koleżanki z klasy, spoza szkoły, bo też przecież takie grono towarzyskie nasze dzieci posiadają. Im starsze, tym już te kręgi są coraz większe i mniej nam znane, bo załóżmy w średniej szkole dziecko już zaczyna chodzić do klubów, na imprezy, na osiemnastki. No wtedy też musimy być czujni, drodzy Państwo, tak? Pojawia się alkohol, używki, do tego jest ogólny dostęp. Ale od nas, rodziców, zależy, od tego, jak wychowamy nasze dziecko, czy ono z tego skorzysta, czy nie. Czy potrafi mówić nie. Asertywność to jest bardzo ważna cecha, której musimy nauczyć nasze dziecko.
Każdy rodzic musi zawsze interesować się swoim dzieckiem od strony wychowawczej. Jeżeli wiemy, że dziecko na przykład spotyka się z trochę nieciekawą z naszego punktu widzenia osobą, to dobrze się tym zainteresować. Jeżeli na przykład przyjdzie nam potem poszukiwać dziecko, no to musimy wiedzieć, do jakich kolegów czy koleżanek bądź rodziców tych osób można dzwonić. Zawsze rodzic musi mieć tę świadomość. Nawet jeżeli nie ma konkretnych adresów i telefonów, to żeby chociaż wiedział, jak te dzieci się nazywają, czy to są dzieci z klasy, czy są dzieci z jakichś kółek, nie wiem, sportowych, jakichś muzycznych, tam gdzie dziecko uczęszcza. Musi po prostu zawsze mieć taką furtkę awaryjną, że jeżeli dziecko na przykład nie wraca do domu zbyt długo, to żeby wiedzieć, do kogo można dzwonić, z kim można się kontaktować w tej sprawie.
Ale wracając do tematu ucieczki dziecka z domu, jeśli już tak się zdarzy, no bo powiedzieliśmy sobie, że może tak się zdarzyć, że nie należy tego wykluczyć, oczywiście nikomu tego nie życzę. Jaki powód? No dom, rówieśnicy, namówienie przez kolegów, koleżanki. No i teraz załóżmy, że już to się zdarzyło. Co robić? No drodzy Państwo, pierwsza myśl to jest panika, tak? Co się dzieje? Jak to się mogło stać? Dziecko nie odbiera telefonu, nie wróciło ze szkoły. No dramatyczne myśli w naszej głowie. A potem się okaże, że po prostu, nie wiem, albo sobie zrobiło żart, Albo chciało nas nastraszyć, albo chciało nam coś udowodnić, albo pokazać, że jestem, istnieję, potrzebuję cię, mamo i tato. I teraz z jakiego założenia ja wychodzę jako matka? Zawsze mam, drodzy Państwo, kontakt do najbliższych kolegów i koleżanek moich dzieci. Kontakt telefoniczny, bo dzisiaj to jest podstawa naszej komunikacji, tak? Do rodziców, adres, telefon tych najbliższych kolegów. I to nie jest, drodzy Państwo, że ja wypytuję dzieci, że ja inwigiluję dzieci, że one się nie czują samodzielne, bo mama musi mieć... Nie, nie, nie. To jest moje prawo i obowiązek jako matki. Mam kontakt do wszystkich kolegów i koleżanek moich dzieci, z którymi się kontaktują, spędzają czas, bo w takiej sytuacji, kiedy nasze dziecko ucieknie z domu, to jest kontakt bezcenny, bo służby, czy to policja, czy jakieś ośrodki, czy fundacje, które pomagają w szukaniu zaginionych, to jest dopiero potem. Ja mówię o tych pierwszych godzinach, czy nie daj Boże nocy, kiedy dziecka nie ma w domu, a powinno być.
Jeżeli jest sytuacja, gdzie wiemy, że dziecko uciekło z domu, mamy tę świadomość, ponieważ dziecko na przykład zostawiło jakieś wyraźne sygnały ku temu, no to należy dziecka zacząć szukać. Czasami niektórzy rodzice mogą tak myśleć, że spokojnie, zgłodnieje, to wróci, natomiast trzeba mieć tę świadomość, że w tym czasie coś się dziecku może wydarzyć. Że na przykład dziecko nie będzie miało koncepcji, gdzie na przykład spędzić noc. Dziecko nie będzie miało koncepcji, skąd wziąć jedzenie, na przykład jak mu się pieniądze skończą i tym podobne. No i wtedy dziecko może się posunąć do jakichś zachowań takich typowo nieracjonalnych. Także w tej sytuacji nie można niczego bagatelizować, trzeba po prostu od razu rozpocząć pewne kroki, poinformować policję, podzwonić po znajomych, rodziców tych dziecka i tak dalej.
Na przykład może tak się zdarzyć, że dziecko nie miało możliwości powiedzenia nam, że po szkole idzie na urodziny do kolegi, do koleżanki. Zostało zaproszone, prezent kupiło ze swoich pieniędzy, o czym my nawet nie wiemy. Samodzielne jest i koniecznie chciało pójść. Impreza się przeciąga. Mówię o takich dzieciach nawet w szkole podstawowej są urządzane takie kinderbale, kinderparty, czy na przykład w starszych klasach już imprezy tak zwane. No i drodzy Państwo, do kogo możemy mieć pretensje potem? Telefon jest wyłączony, albo dziecko z uwagi na głośną muzykę nie słyszy telefonu. My jesteśmy już w totalnej panice. Policja nie przyjmie zgłoszenia, bo nie upłynęło ileś tam godzin, tak? Zakładając, że dziecko właśnie uciekło z domu. Ono się świetnie bawi. Także kontakt do najbliższych z otoczenia naszych dzieci, kolegów, przyjaciół, koleżanek, rodziców tych dzieci, adresy, żeby podjechać, ewentualnie zapytać, to jest dla mnie podstawa w ogóle egzystencji i funkcjonowania nas jako rodziny. Ja sobie nie wyobrażam, żebym nie miała kontaktu i w przypadku, kiedy syn czy córka nie wracają ze szkoły, pierwszy telefon wykonuję, bo może zapomniał zadzwonić, tak? Albo wydawało mu się, że mamy i tak nie ma w domu, bo nie wróciła jeszcze z pracy, bo wraca o 20, 22 czy 23, to nie zauważy, że mnie nie ma. Drodzy Państwo, to co w głowie naszych dzieci, To jest zupełnie inne myślenie.
Jeżeli jest sytuacja, że tego typu sytuacja się powtarza, a my nie potrafimy znaleźć tej przyczyny, dziecko na przykład nie chce się przed nami otworzyć, nie chce z nami porozmawiać, to dobrze jest udać się do psychologa. Czy to będzie psycholog szkolny, czy to będzie psycholog w poradni, nie ma tutaj większego znaczenia. Raczej bym odradzał wizyty u psychiatry w pierwszej kolejności, ponieważ w dzisiejszych czasach coraz częściej jest taka tendencja, że jak coś się niedobrego dzieje, to idziemy do psychiatry po tak zwane tabletki. Nie, przede wszystkim trzeba iść do psychologa, natomiast w pierwszej kolejności to nie wysyłamy dziecko, tylko my jako rodzice idziemy w pierwszej kolejności do psychologa, ponieważ może zdarzyć się, że problem jest nie po stronie dziecka, tylko po stronie typowo wychowawczej. Oczywiście może zdarzyć się również odwrotnie, ale w pierwszej kolejności to rodzice do psychologa muszą iść.
Na każdy sygnał, kiedy dziecko nie wraca do domu, reagujmy natychmiastowo, drodzy Państwo, i traktujmy to poważnie. Nie machajmy ręką, że na przykład, a to się często zdarza, tak? Znika na noc, wraca na drugi dzień, bo sobie u kolegi spędził czas albo grali całą noc, bo mieli jakiś maraton gier. Nie machajmy na to ręką i nie zakładajmy, że znowu jutro wróci, bo któregoś razu może się zdarzyć tak, że na przykład dziecko, które uciekło, nie ma pieniędzy, załóżmy, no to żeby, a jest głodne, no to nie wiem, pójdzie do sklepu, coś ukradnie. Teraz jest wszędzie monitoring, jest ochrona, złapią tego dzieciaka. No pewnie łatwiej wytłumaczyć młodsze dziecko, tak? Bo to i policja, i straż miejska, czy ochrona sklepu, czy właściciel przymknie oko, mrugnie, pójdziesz, mamo, tato, zapłacisz za to, co dziecko ukradło, czy w jego mniemaniu pożyczyło. No ale kiedy są to już starsze dzieci, załóżmy 16-letnie, to drodzy Państwo, to już jest wykroczenie. Za to jest poprawczak, tu już się włączają służby mundurowe, porządkowe i już spotykamy się w sądzie. Także to już nie są przelewki, to nie jest zabawa. My, rodzice, jakby przynajmniej do 18 roku życia, ale zakładam, że również później, kiedy te dzieci są pod naszą opieką i mieszkają w naszym domu, no mamy obowiązek, żeby je chronić i za nie odpowiadamy.
Jestem mama @tv-trwam.pl. Pod tym adresem mailowym czekamy na Państwa opinie o naszym programie oraz propozycje nowych tematów, jakie powinniśmy poruszyć w kolejnych odcinkach. A teraz już dziękujemy i zapraszamy na kolejny program, jak zawsze we wtorek o godzinie 16:10.